Elo. Dzisiaj chcę pokazać rejestrację na moim serwerze for fun M T dwa. To jest strona rejestracji. Nie wiem, mi się nie udaje edytować, może ktoś by pomógł. Pierwsze to nasze I D. Drugie to nasze hasło. Trzecie prawdziwe imię. I czwarte e-mail. Klikamy register. I czekamy na komunikat. No zaraz powinno wyskoczyć. Sieć jest jedna na razie. O, tutaj. Zobaczymy, ile będzie grało ludzi, to... No i wyskoczył. Y, Serwer jest po poprawkach technicznych, misja jest spolszczona. Y, N P C tam dzisiaj chyba będę spolszczył. Spolszczać będę. No, no to zapraszam do gry.